Budzisz się pewnego dnia. Ku twojemu zdumieniu znajdujesz na lustrze przyklejoną małą karteczkę. Zdziwiony postanawiasz się jej bliżej przyjrzeć. Napis na niej głosi: Nie martw się, zadbałem o wszystko. Twoje ubrania zostały wyprane, łazienkę odnajdujesz w nieskazitelnym stanie, nawet garaż został całkowicie uporządkowany. Co więcej, twoja stara skrzynka na narzędzia została zamieniona na nową. Później, w tym samym tygodniu, odnajdujesz drugą, równie ciekawą notatkę. Wynoś się z miasta. Do wiadomości przyczepione zostało kilka ziarnistych zdjęć, na których widzisz kilku policjantów na oznaczonym kawałku pola. Jeden z nich trzyma twoją starą skrzynkę na narzędzie. Na rękach ma założone lateksowe rękawiczki.